Prokurator stwierdza, że Grzegorz Braun zamachnął się na pokrzywdzoną, uderzył w obojczyk. Mam pytanie. Na podstawie jakiego dowodu, z czego została wywiedziona ta sytuacja, ponieważ oświadczam w imieniu posła Grzegorza Brauna i własnym po przeanalizowaniu tych materiałów, taki czyn nie miał miejsca, jest zmyślony. To jest nieprawda, Wysoka Komisjo. Dalej czytamy. Mężczyzna odstawił gaśnicę, a następnie zwrócił się do pokrzywdzonej słowami, cytat: Tacy jak pani to wstyd, nie powinno was być, pani nie jest kobietą. Koniec cytatu. Mam pytanie. Na jakiej podstawie taka sytuacja została stwierdzona, ponieważ z opisu, jaki otrzymaliśmy, nie wynika, na jakiej podstawie prokuratura stwierdziła, że pan Grzegorz Braun tak się zwrócił do tej pani. Oświadczam w imieniu pana Grzegorza Brauna i własnym, bo przejrzałem wszystkie te dostępne właśnie w sieci materiały, pan Grzegorz Braun nie powiedział tych słów. To jest kłamstwo, to jest konfabulacja, to jest zdarzenie wymyślone, które nie miało miejsca. I chciałbym, żeby prokuratura udowodniła mi, że się mylę.
Panie pośle, co pan robi? Panie pośle, co pan robi? Panie pośle, co pan robi?
Wstyd, jeszcze kobieta atakować!
Rozchodzimy się, proszę państwa.